Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. W tym materiale powiem Ci o tym, jak pozbyć się stagnacji oraz jak skutecznie budować masę mięśniową, a to wszystko pokażę Ci na przykładzie praktycznej pracy z moim klientem Damianem. Na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem, a także za subskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i zapraszam Cię do oglądania. Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodoba. Damian jest osobą średnio zaawansowaną i trenuje już prawie cztery lata. Do tej pory korzystał z różnych gotowych planów treningowych oraz z e-booków o kształtowaniu sylwetki. Przy podjęciu współpracy ze mną oczekiwał indywidualnego planu treningowego z priorytetem na pewne partie mięśniowe i taki też plan dla niego ułożyłem. Więc pierwszą zmianą, którą możesz wdrożyć w celu pozbycia się stagnacji i skutecznego budowania masy mięśniowej, jest wprowadzenie pewnych zmian do planu treningowego. Jeżeli jesteś osobą średnio zaawansowaną bądź zaawansowaną, to możesz wymagać priorytetów na dane partie mięśniowe i wtedy warto mieć plan właśnie z priorytetem na te partie mięśniowe, które Cię interesują. Kolejną zmianą jest przejście z gotowego planu treningowego na skuteczny, indywidualny plan treningowy, który zawiera wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego oraz jest oparty na czterech fundamentalnych zasadach treningowych. Także dobry plan treningowy z pewnością pomoże Ci pozbyć się stagnacji oraz skutecznie budować masę mięśniową. Kolejną sprawą jest to, że my niestety nie zawsze mamy pewność, czy nasz trening jest efektywny i czy przełoży się na kształtowanie sylwetki lub też budowanie masy mięśniowej. Damian chciał tą pewność mieć, więc najpierw musimy wyjść ponownie od właściwego planu treningowego, który powinien zawierać te wszystkie aspekty, które wspomniałem wcześniej, oraz powinien być dopasowany pod specyfikę treningu sylwetkowego. Natomiast drugą bardzo istotną sprawą jest to, jak my trenujemy, jak my ten plan treningowy przekładamy na praktykę. Bo nawet jeżeli my mamy idealny pod kątem hipertrofii, pod kątem kształtowania sylwetki plan treningowy, to jeszcze musimy go umiejętnie przełożyć na praktykę, czyli na nasz trening. Plan treningowy to, co jest na kartce papieru bądź w tabeli, to jest teoria, a trening to jak my trenujemy, to jest właśnie praktyka. I niestety bardzo rzadko udaje się przełożyć teorię, czyli plan treningowy, na praktykę, czyli nasz trening, ponieważ nie zawsze pracujemy z odpowiednią techniką, nie zawsze pracujemy odpowiednio blisko upadku mięśniowego, nawet pomimo korzystania z parametru R I R, który określa właśnie bliskość do niepowodzenia.
I tutaj wdrożyłem do planu Damiana parametr M S P, który jest zdecydowanie lepszy, ponieważ nie określa tego, co nam się wydaje, a określa po prostu fakty. I jak możecie zauważyć z opinii Damiana, po wdrożeniu parametru M S P okazało się, że jego praca blisko upadku mięśniowego w wielu ćwiczeniach jest zdecydowanie dalej. Czyli pomimo tego, że miał parametr R I R we wcześniejszych planach, to i tak nie trenował odpowiednio blisko upadku mięśniowego. A dopiero po wdrożeniu parametru M S P udało mu się to zrobić właściwie. I teraz ma pewność, że jego trening przełoży się na hipertrofię, na budowanie masy mięśniowej. Ostatnim aspektem, który omówię w kontekście pozbycia się stagnacji oraz skutecznego budowania masy mięśniowej, jest stała kontrola postępów. W pracy z Damianem po pierwsze były to oczywiście raporty, podczas których sprawdzałem to, jak trenuję, ponieważ Damian mi się nagrywał podczas treningów. Dzięki temu mogłem ocenić jego technikę ćwiczeń, a także to, czy pracuje odpowiednio blisko upadku mięśniowego i czy w jego ćwiczeniach dochodzi do mimowolnego spowolnienia ruchu, czy też nie. I mogłem mu udzielić wielu wskazówek właśnie w tym kontekście treningowym. Natomiast kolejna sprawa to jest pomiary ciała, zdjęcia sylwetki, kontrola tego, jak się Damian czuje na tych treningach oraz na danym planie żywieniowym, również kontrola właśnie planu żywieniowego czy też diety. Dzięki kontrolowaniu tego wszystkiego mogliśmy wprowadzać odpowiednie zmiany zarówno w diecie, jak i w treningu, które pchały nas dalej w kierunku celu, jakim jest budowanie masy mięśniowej. No i tu Wam przedstawiam pomiary Damiana z początku współpracy oraz po pięciu tygodniach. Podsumowując, jeżeli chcesz się pozbyć stagnacji oraz skutecznie budować masę mięśniową, to zadbaj o właściwy plan treningowy, zadbaj o to, żeby odpowiednio go wykonywać w praktyce oraz kontroluj stale swoje postępy, w tym swoje żywienie. I następnie wprowadzaj odpowiednie zmiany, żeby cały czas dążyć do swojego celu sylwetkowego. Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodobał. Będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza pod tym filmem oraz udostępnienie tego materiału, żebyś mógł pomóc również innym osobom, które mają dokładnie ten sam problem co Ty, czyli które mają problem ze stagnacją i ze skutecznym budowaniem masy mięśniowej. Natomiast jeżeli jesteś zainteresowany współpracą ze mną, to napisz do mnie na Instagramie i przedstawię Ci, jak to wszystko u mnie wygląda. Do zobaczenia w kolejnym filmie.